Słucham przedszkole.
I dzień dobry, proszę pani. Ja dodzwoniłam się do przedszkola.
Tak.
I proszę pani, bo ja bym chciała chodzić do przedszkola.
<laughs> A kto mówi?
<laughs> I Gabrysia Bąk.
Gabrysia Bąk?
Tak, a, a proszę, proszę pani, bo ja bardzo bym chciała chodzić do przedszkola, a mnie z poprzedniego wypieprzyli.
<laughs> Wypieprzyli?
Tak, tak, wyrzucili mnie z po- przedszkola i, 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 i,
Słuchaj, słuchaj. Słuchaj. Gabrysia Bąk, wypieprzyli ją z innego przedszkola, chce chodzić tu, ja nie wiem, takie jaja.
i, i ja nie mam gdzie chodzić, a, a ja nie chcę z babcią być codziennie, bo, ba, bo, u, bo u babci w domu śmierdzi bardzo.
Chcę być z babcią być codziennie. U babci śmierdzi bardzo.